Wszystkie osoby, które przyjdą na terapię i chcą pomóc z biodrą, to dostają taki zestaw ćwiczeń, takie domowe zadanie do domu. I jedna z, jedna z tych ćwiczeń, które tam jest w tej recepty, dzisiaj tutaj robimy razem, no i pomalutku wszystkie te ćwiczenia uzbierasz w domu. Jest ci potrzebne takie krzesło i podłoga, która nie jest za ślisko, albo taka mata, jak ja tutaj mam, albo jakiś dywan, ale ta podłoga nie powinna być ślisko. Na krzesło trzymamy się, żeby tutaj utrzymać równowagę i najpierw idziemy teraz i robimy taki, poszerzymy nasze nogi, ile damy radę, żeby tu już czuć taki fajny ciąg w nasze pachwiny. I jak teraz uzyskasz ten ciąg i, i, i stwierdzisz, dalej już nie idzie, to idziesz jeszcze pół centymetra dalej i teraz czas start, tak to się zaczyna. I tak jak już znasz wszystkie te nasze ćwiczenia, najpierw trzydzieści sekund rozgrzejemy naszą powięź. Tylko czekać, nic nie musisz robić. Nic nie musisz robić. Jak teraz będzie aktywne rozciąganie, to spróbujmy te nogi tak jakby połączyć ze sobą. Oczywiście to się nie da, bo stoisz na nich. I dokładnie teraz spróbujmy te nogi zamknąć. Pełna siła. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. cztery, trzy, dwa, jeden. Wyluzuj. I idzie na pewno centymetr dalej. U każdego. Nawet dwa albo trzy. U każdego. Po aktywnym idzie zawsze troszeczkę więcej. I czekamy. Nic robić, tylko czekać. I teraz druga aktywna. Zamykamy te nogi. Spróbujmy te nogi zamknąć. Mocniej, mocniej, mocniej. Dwa, jeden. Wyluzować. I widzisz, znowu idzie troszeczkę dalej. Znowu idzie troszeczkę dalej. I teraz znowu tylko czekamy. Perfekt to robisz. Perfekt. I ostatni raz aktyw. Nogi do siebie. Mocny, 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 mocny. Dwa, jeden. Wyluzuj. Jeżeli idziesz jeszcze troszeczkę, to idziesz. Jak nie, to czekasz w tej pozycji i tak już jest super.
Ta ćwiczenie, jak ma dobrej jakości, musi być jutro zakwasy. Jak jutro nie ma zakwasy, to znaczy słaby to był. Dwie sekundy, jedna i pomalutko. Widzisz, tak wychodzimy z tej ćwiczenia, dlatego podłoga nie może być śliska, bo zostajesz tam po prostu i to by szkoda, nie? To było ćwiczenie, to był jeden z, ćwicz-, z ćwiczeń, jak masz taki zestaw ćwiczeń na biodra i do zobaczenia jutro.